To czytamy misia. A co misiu zgubił?
Pata.
Czapę? Uwaga. Gdzie jest moja czapeczka? Zginęła mi czapeczka. Gdzie ona się podziała? Widziałeś może moją czapeczkę? Nie, nie widziałem. No trudno. Dziękuję. Gdzieś miś spotkał lisa i lis nie widział czapeczki. Miś musi szukać dalej. Teraz spotkał... Co to jest? Kum-kum? Czyli żaba? A powiedz żaba.
Gum gum.
Ach, kum-kum. Widziałaś może moją czapeczkę? Nie, nie widziałam tu żadnej czapeczki. No trudno, dziękuję. A tutaj spotkał kogo? Królika? A co on ma na głowie? Czapeczkę? O, o! Widziałeś może moją czapeczkę? Nie, dlaczego mnie pytasz? Nie widziałem jej, nie widziałem nigdzie żadnej czapeczki. Nigdy bym nie ukradł czapeczki. O nic mnie już nie pytaj. No trudno, dziękuję. A to jest? Żółw. Żółw. Widziałaś może moją czapeczkę? Przez cały dzień nic nie widziałam. Od rana próbuję wspiąć się na ten kamień. Podsadzić cię? Tak, o proszę.
I.
A to jest? Kto? Wąż. A powiedz głośno. Sss, robi wąż. A powiedz wąż. Aż cichutko mówisz.
Gum gum gum.
Kamienie tu są, tak. Widziałeś może moją czapeczkę? Kiedyś jedną widziałem. Była niebieska i okrągła. Moja czapeczka wygląda inaczej. No trudno, dziękuję. Widziałeś może...
A to.
No nie wiem, chyba jakiś pancernik. Widziałeś może moją czapeczkę? Za to jest czapeczka. No trudno, dziękuję. Nikt nie widział mojej czapeczki. Czy już nigdy jej nie zobaczę?
A to.
To jest miś. Powiedz miś.
A to.
To jest miś, jego brzuch. Leży sobie miś. Czy już nigdy jej nie zobaczę? Co będzie, jak się nie znajdzie? Moja biedna czapeczka, tak za nią tęsknię. Co się stało? Zgubiłem moją czapeczkę i nikt jej nie widział. A jak ona wygląda? Jest czerwona i spiczasta i... Widziałem ją! Miś sobie przypomniał, że widział czapeczkę. I teraz miś biegnie. Wyprzedził wszystkie zwierzątka. Zobacz, ominął wszystkich. Ominął jelenia, pancernika, węża, lisa, żółwia i pobiegł do królika. Ty ukradłeś moją czapeczkę!
O, o, uwielbiam moją czapeczkę. Przepraszam, widziałeś może królika w czerwonej czapeczce? Nie, dlaczego mnie pytasz? Nie widziałem go. Nie widziałem nigdzie żadnego królika. Nigdy bym nie pożarł królika. O nic mnie już nie pytaj. No trudno. Dziękuję. I miś ma czapeczkę? Ma czapeczkę? Ma! Ale ma czapę. Zamykam. Zamykam. A Juju, a poczytamy Antonino? To trzymaj. Zrobimy tak.